Cebulę kroimy w pół talarki. Ziemniaki ścieramy na małych oczkach tarki. Do ziemniaków wstawiamy na jakieś pięć minut chochelkę, aby zebrać nadmiar wody. Na patelni rozgrzewamy około trzy łyżki masła, dodajemy cebulę i szklimy około trzech do czterech minut. Pod koniec dodajemy jeszcze ocet jabłkowy. Dusimy około trzech minut i odstawiamy. Starte ziemniaki doprawiamy solą oraz pieprzem. Wszystko mieszamy. Na małej patelence około dziesięć centymetrów średnicy rozgrzewamy około pół łyżeczki masła na każdy placek. Następnie nakładamy około dwucentymetrową warstwę masy ziemniaczanej i na małym ogniu przysmażamy tylko z jednej strony. Wierzch ma być ścięty. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia. Jak wierzch placka już nam ładnie się ściął, obracamy patelenkę i kładziemy placki spodem do góry. Na każdy placek układamy około pół łyżeczki masła. Następnie wkładamy do piekarnika na około pięć minut. Po pięciu minutach zapiekania na plackach układamy cebulkę, po dwa kawałki sera pleśniowego, po czym wszystko z powrotem ląduje do pieca i przypiekamy do rozpuszczenia się sera. I gotowe! Smacznego!